Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na haul pod tytułem Dogrywka listopadowa. Są to zakupy, które jeszcze zrobiłam w listopadzie, które wcześniej absolutnie nie były przeze mnie planowane. Będzie też tutaj drugi prezent urodzinowy, jaki już dostałam, mimo że urodziny dopiero mam 21 grudnia. Ten haul będzie się składał z kilku malutkich zamówień, także zapraszam Was gorąco do oglądania. I pierwszy sklep, w którym złożyłam po raz pierwszy w życiu, chyba tak mi się wydaje, zamówienie, to sklep Urodomania. I kupiłam rzęsy Demi Wispies od Ardell i one, powiem Wam, tutaj miały przyzwoitą cenę, bo kosztowały 14,99. W ezebra są najtaniej, bo kosztują bodajże 13,79. Ale tutaj też ta cena nie była jakaś super wysoka. I kupiłam też na spróbunek rzęsy z też serii Wispies, ale Baby Demi. No to jest akurat puste opakowanie, ale w opisie macie link i muszę Wam powiedzieć, że te rzęsy są bardzo fajne, bo są bardzo, bardzo naturalne. I one kosztowały 12,99. Dalej kupiłam polerkę do paznokci i tamtą z Rossmanna dzisiaj z pełnym ceremoniałem po prostu wyrzucę do kosza. Ta polerka kosztowała mnie 3,99, jest czterostopniowa i jest genialna. Wczoraj ją sobie przetrenowałam, naprawdę jest świetna. I kupiłam jeszcze dwa woski, ponieważ w ogóle w grudniu planuję zakup chyba zdecydowanie za dużej ilości wosków zimowo-świątecznych. Nie wiem, po co mi ich tyle, ale stwierdziłam, że sobie to lekko rozłożę w czasie. I kupiłam świąteczną girlandę z Janki. I ona kosztowała 7 zł. I kupiłam jeszcze jeden wosk. I nie sprawdziłam, jak to się wymawia, z ptaszkiem. I on kosztował też 7 zł, więc nie będę kaleczyć języka, tylko po prostu Wam go pokażę. Lecimy dalej. Dalej zamówienie w ezebra. I tutaj kupiłam, słuchajcie, znowu czyścik. Czyścik silikonowy. Gdzieś także miałam paragon. Może to to? Tak. Czyścik silikonowy kosztował 3,95. Muszę Wam powiedzieć, że on jest inny od tego, który mam, bo te wypustki w tym czyściku, mam nadzieję, że aparat nam to ładnie odda, są odstające. Tamten czyścik, który mam, jest płaski, a tutaj te włoski jakby odstają, tak? I tutaj mamy taką grubszą, mocniejszą jakby część.
I powiem Wam, że wydaje mi się, że wygodniej się go trzyma i testuję go. Myślałam, że on będzie lżejszy, przez to, że te włoski odstają, że będzie mniej szorstki. Natomiast wydaje mi się, że jest bardziej szorstki. Ale jak dłużej go poużywam, to dam Wam znać. Kupiłam spray z Marion z solą morską do włosów. Miałam już taki spray, sprawdzał mi się tak sobie, bo moje włosy były tak długie i miały taką tendencję do kołtunienia się, że spryskanie tym sprayem nie było najlepszym pomysłem. I w związku z tym oddałam go Paulinie. Natomiast teraz sobie kupiłam <laughs> nowe opakowanie i to jest po prostu spray efekt plażowych fal. To nie jest jakiś super produkt. Moim zdaniem dużo lepszy jest spray z Bumble and Bumble, tylko że no ten jest po prostu tani. A ustalmy sobie szczerze, ja przecież tego nie będę używała codziennie, to raz od wielkiego dzwona stwierdziłam, że nie ma sensu wydawać więcej kasy. I ten spray kosztował 6 zł i 19 groszy, także przyzwoita cena. Dalej, w ezebra kupiłam właśnie coś, na co miałam ochotę, dlatego tam złożyłam w ogóle zamówienie. I jest to podkład Astor Perfect Stay plus Perfect Skin Primer w kolorze 100 Ivory. Ten podkład kosztował 26 zł 72 grosze. Niestety z tego co patrzyłam już setki nie ma, ona się pojawia i znika. Setka nie jest super jasna i dlatego jest to, myślę, że tak pożądany kolor. 102 już jest konkretnie ciemne. Ten podkład był w odkryciach zeszłego roku i on faktycznie jest bardzo, bardzo długotrwały. Dla mnie on jest odrobinę za ciężki, dlatego ja go zazwyczaj rozrabiam z jakimś lżejszym po prostu podkładem, dając, wiecie, 3/4 tego, 1/4 tamtego i to daje wtedy fajny, fajny efekt. I stwierdziłam, że na okres zimowy noszenia kurtki, szalików i tak dalej, no jednak zakup tego podkładu będzie bardzo dobrą decyzją. Kupiłam Catrice Camouflage, kolejne opakowanie i powiem Wam, że tutaj jego cena to było 13 zł i 36 groszy. Znowu wybrałam w kolorze 020 Light Beige, a więc w tym nie najjaśniejszym. Ja uwielbiam ten korektor, mój się powoli kończy. Dalej kupiłam sobie lakier z Maybelline i to jest lakier z serii Color Show. Taki granatowy z mnóstwem po prostu, ale to mnóstwem drobin mieniących się. Tutaj już widać, że ten lakier krycie ma zerowe, tak samo jak ten czarny, który ostatnio kupiłam w kosmetykach z Ameryki. Natomiast tutaj głównie chodzi o ten brokat. Mam nadzieję, że koncentracja tego brokatu będzie odpowiednia. I on kosztował 4 zł 64 grosze. I kupiłam coś, nad czym się zastanawiam od jakiegoś roku. I jest to konturówka z Essence, naprawdę. Jest to konturówka z Essence w kolorze 06 Satin Mauve. Historia z tą konturówką jest prześmieszna, ja naprawdę mam ją ciągle gdzieś w koszyku wrzuconą i z niewiadomych mi powodów nie kupuję jej. Aż obejrzałam filmik u Karoliny Myśliwiec teraz niedawno, która pokazywała właśnie tą konturówkę bodajże w ulubieńcach miesiąca i mówię, Muszę ją w końcu kupić. I tak się złożyło, że w ezebra była. Jej cena też była zawrotna, moi drodzy, bo kosztowała ona całe 4 zł i 33 grosze. Konturówka bardzo popularna na YouTube, a jak widać ja za tymi trendami nie nadążam. Kupiłam sobie też 4 spineczki do włosów z Donegala, takie mniejsze, czarne i one kosztowały 2 zł 76 groszy. Sporo tańsze jak te z Rossmanna, ale i mniejsze. No i Skin79, słuchajcie, kupiłam oczywiście, oczywiście, nie oczywiście, opakowanie peelingu i kupiłam, słuchajcie, kolejne opakowanie za 34 zł. Była to zdecydowanie najniższa cena. Jest to peeling Sweet Honey Sugar i kupiłam jedno. Po fakcie oczywiście żałowałam, że może trzeba było kupić dwa. No i zapłaciłam dychę za wysyłkę, nie? Ale to i tak było taniej niż to, ile on kosztował wcześniej na promocjach. Także 44 zł w rzeczywistości mnie kosztował ten produkt. No i dalej zupełnie już nieplanowane, dogrywkowe zamówienie w Sephorze. Wspominałam Wam ostatnio chyba dwa razy, że eyeliner z Too Faced nie zdaje u mnie egzaminu. Jestem mega wściekła, bo mam dwa kolory. Kupę pieniędzy to kosztowało, no i niestety, no ostatecznie się nie polubiliśmy. Jeszcze ja ten produkt pokazywałam w ulubieńcach, no bo dawał radę, aż przestał. No i chcąc nie chcąc, Smashbox. Należało to zrobić od początku. Ja tylko powiem na swoje usprawiedliwienie, że wtedy on był niedostępny. A Sephora niby dała 20% rabatu, ja chciałam go kupić, on był niedostępny, no to mówię, wezmę ten z Too Faced. Potem się dowiedziałam, że to 20% rabatu w sumie jest zawsze, bo zawsze jest jakiś kod w internecie, nie trzeba się rzucać na to, kiedy to Sephora wyśle do Ciebie maila. Ale to wszystko było po fakcie. Kupiłam kolejne opakowanie z Smashboxa. Boli mnie trochę jego cena, regularna to jest 89 zł. Ja kupiłam teraz z 20% zniżką. No ale co ja poradzę, że ja uwielbiam ten produkt, maluję, jak wiecie, kreski codziennie i no płacę po prostu za komfort. No i za rewelacyjny produkt, który, przypominam, starcza mi dosłownie co do dnia na 3 miesiące. To jest coś niesamowitego, to jest moje, nie wiem, które opakowanie, myślę, że czwarte może i za każdym razem jest ta sama historia. Po prostu równo mija 3 miesiące i ten produkt się kończy. I w Sephorze kupiłam jeszcze coś, na co miałam ochotę już od dawna, a więc pomadkę Wonderful Cushion. Jest to pomadka sephorowska. Wybrałam kolor, który polecała mi moja Ola, 01 Wonderful Rosy. I w ogóle zakochałam się w tej pomadce. Uważam, że jest ona rewelacyjna. Ona daje taki efekt trochę dla mnie ombre wręcz na ustach. Tutaj mamy tą gąbeczkę i ona jest sucha, aczkolwiek nie zastygająca. I taki jest kolor. Naprawdę jest przepiękna. A, i miałam ją na ustach chyba w... Bez chyba. Miałam ją na ustach... Co ja dzisiaj puściłam? Miałam ją na ustach w tej recenzji z Origins, którą nagrywałam wczoraj.
Uważam, że jest piękna ta pomadka, tylko wiecie, wczoraj moje usta w ogóle były w złej kondycji po tej opryszce i tak dalej. I to koniec, jeśli chodzi o Sephora i w ogóle koniec, jeśli chodzi o moje zakupy. Wydaje mi się, że tutaj już nic więcej nie kupiłam. No a teraz pozwólcie, że pokażę Wam mój drugi prezent urodzinowy. Drugi, bo jakiś czas temu dostałam mocno przedwcześnie prezent urodzinowy od Pauliny, a teraz w związku ze zbliżającymi się moimi urodzinami dostałam prezent od mojej Oli, od Oli Makeup My Passion. To jest Glam Box, edycja pierwsza, czyli magnetyczna paleta z 12 cieniami do powiek Glam Shadows. Tak wygląda kartonik. W ogóle wygląda to przeuroczo, ona jest taka malutka. Cienie są włożone bardzo na ścisk, także no nie do końca się poleca ich wyjmowanie. No ale z drugiej strony to ma być paleta, a nie pojedyncze cienie. Natomiast myślę, że upierdliwe będzie tylko czyszczenie. To jest jedyna rzecz, której jestem w stanie się przyczepić, czyszczenie tych przestrzeni pomiędzy właśnie tymi cieniami. To nie jest lusterko, to jest folia, a to, że się lampa odbija, to jest inna sprawa. I to nie jest, wiecie, ta paleta neutralnych, to jest ta paleta z przepięknym bursztynkiem, który mam już dzisiaj na oczach, ale makijaż wykonywałam wiele godzin temu. Cienie są obłędne. Muszę Wam pokazać ten bursztynek. To jest w ogóle cień, który mnie zauroczył od pierwszego swatcha na Instagramie. Pigmentacja, no ja po prostu, słuchajcie, jestem jakby kupiona tutaj w 100%. Te cienie są naprawdę niesamowite. I myślę, że będę nimi czarować makijaże. Strasznie się cieszę z tej palety. Po prostu sprawiła mi Ola no niesamowitą przyjemność i będę, do tego stopnia się cieszę, że byłabym tutaj gotowa się wzruszyć, czego nie zrobię, ale byłabym naprawdę gotowa. Bardzo, bardzo się cieszę, musicie zrozumieć, znaczy musicie, nic nie musicie. Możecie zrozumieć moją radość. Nie spodziewałam się po prostu takiego prezentu i myślę, że jakiś makijaż tą paletą wykonam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was do kolejnych filmów jutro. Trzymajcie się, do zobaczenia. Buziaki, pa pa!